Robin Hoodzie, widzisz go? Tam biegnie Ksoksen. Twoim zadaniem jest go zastrzelić. Dlatego dostałeś od nas jedną strzałę. I uważaj. A! Robin Hoodzie, ratunku! I tu się zaczyna nasza zabawa. Jeżeli spudłujesz, albo będziesz chciał strzelić któregoś z nas tą jedyną strzałą, wtedy ona zginie. Puść ją, to okrutne co czynisz. Okrutne czy nie, nie masz wyboru. Będziesz musiał zabić kogoś niewinnego. Czekamy, Robin Hoodzie. Nie powinienem tego robić, ale wtedy ona zginie. Ha. Oh my god. Ej, co to miało znaczyć? Dlaczego go uwolniłeś? Miałem go trafić? Trafiłem. A teraz puść dziewczynę. Coraz bardziej mnie wkurzasz, Robin. Wiesz co, mam już tego dosyć. Skazuję cię na śmierć przez ścięcie. Jeśli chcesz dowieść swojej siły, to stań ze mną do pojedynku. Nikomu nie muszę udowadniać mojej siły. Tak myślałem. Zabierzcie stąd tego banitę. Cisza! Bądźcie cicho, albo was wszystkich skażę na śmierć. No. No i co, Robinie? Ludzie się od ciebie odwrócili. Jeśli myślisz, że moja śmierć coś zmieni, to jesteś w błędzie. Zobaczymy, czy będziesz równie wygadany, jak ci zetnę tą głowę. Kacie? Od 15 lat nic się nie zmieniło. Nadal jesteś mocny tylko w słowach. Przyjemnie będzie mi patrzeć, jak cały twój ród wymiera. Ściąć go! O! Hej! Jak śmiesz podszywać pod kata? Kim ty w ogóle jesteś? Chodźmy, Robin. Straż! Dzięki za pomoc, John. Nie ma za co.
Hej, zatrzymaj się. Hej, stać!
Daj rękę. Ach.
Stać!
Gdzie oni? To przecież król Ryszard Lwie Serce. O! Co jest, Robinie? Miałem potworny koszmar. Śniło mi się, że ktoś zamordował naszego króla. Spokojnie, to był tylko sen. Nasz król jest w Jerozolimie, nic mu tam nie grozi. Ale ten sen był taki realny. Robin, jest środek nocy. Śpię daleko od domu, muszę się przez parę dni tutaj ukrywać. Daj mi się wyspać. Ale wiesz, król Ryszard nadal ma wrogów. A co jeśli będą chcieli go tam dopaść? Naszym obowiązkiem jest się wyspać. Co? Nie, miałem na myśli... Kładę się spać, Robin. Ale... Dobranoc. O! O nie, znowu to samo. Tym razem nawet widziałem sprawcę. Nie mogę tego tak zostawić. Robin, Robin, A? Drogi Johnie, po raz kolejny przyśnił mi się ten sen. Nie mogę tak tego zostawić. Wyruszam do Jerozolimy, by ocalić króla. Zastałem cię rano śpiącego i postanowiłem cię nie budzić. Proszę, przejmij część chociaż moich obowiązków, kiedy mnie nie będzie. PS. Strasznie chrapiesz. Ech, czasami to zachowuje się jak dzieciak.
Robinie, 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 pobudka.
Ech, co jest, co jest?
Jesteśmy w Jerozolimie.
No nareszcie, nie mogłem się już doczekać. Jak mogę ci podziękować?
Pieniędzmi?
No jasne, dlaczego mnie to nie dziwi?